Siemka, z tej strony Pszczoła z CiupasTV. Jest to mój pierwszy audioblog, w którym wypowiem się na temat ataków Kolorowego i innych youtuberów na Shoguna. Od dosyć dawna obserwuję scenę polskiego YouTube'a, a szczególnie Shoguna i Kolorowego. Uważam, że niesłusznie Sebastian jest oczerniany, atakowany czy wyśmiewany przez innych youtuberów. Według mnie, teraz podkreślam, że to tylko moje zdanie i nie wiem, czy ktokolwiek inny uważa tak jak ja, ale moim zdaniem Sebastian niczym nie zasłużył sobie na ataki Kolorowego. Zaczęło się od pana Skarpety, to po prostu internetowy troll i debil. Kolorowy polubił jego kanał, komentował i oceniał pozytywnie jego filmy, w których Sebastian był obrażany. Uważam, że Kolorowy rozpoczął tą wojnę, a nie Sebastian, parodiując Kolorowego. A jakowoż yy, Kolorowy ma więcej fanów od Shoguna, tylko dlatego, że polski YouTube jest wypełniony gimbuchami. Tak, użyję tego zdania. Wiem, że nie powinienem go używać, ale w tym wypadku go użyję. Którzy muszą komuś rozjebać dzień, a nawet życie, ale za bardzo odchodzę w tej chwili od tematu. Fani Kolorowego będą go zaciekle bronić, wskoczą za nim w ogień i dadzą sobie głowę uciąć za Kolorowego. To tak jak z tarczownikami Roya, ale nie o nim mówię w tym odcinku. Podsumowując, to Kolorowy rozpoczął tą wojnę, niesłusznie obrażając Shoguna. <clears throat> Więc moim zdaniem Kolorowy powinien przyznać się do błędu i przeprosić Sebastiana za to, że był tak, że jest tak do niego negatywnie nastawiony i też negatywnie nastawia innych youtuberów i nie tylko youtuberów wobec Shoguna. Amen. To było moje zdanie.